Na podstawie tego zadania nauczymy się rozwiązywać równania z wartością bezwzględną. Od razu mamy wartość bezwzględna i w tej wartości bezwzględnej jest inna wartość bezwzględna. Musimy oczywiście znać definicję wartości bezwzględnej, że jeżeli mamy taką sytuację, oczywiście b musi być większe od zera, to wtedy a równa się b lub a równa się minus b. I właśnie ten schemat będziemy sobie wykorzystywali. Czyli naszym pierwszym krokiem jest pozbycie się zawsze tej zewnętrznej najpierw wartości bezwzględnej. Czyli zostaje nam równa się 8 lub wartość bezwzględna z x minus 6 równa się minus 8. I teraz przerzucamy sobie wszystko. Zanim rozbijemy znowu moduł, musimy mieć uporządkowane, że ta wartość bezwzględna jest sama z jednej strony. Czyli moduł jest równy 14 lub moduł jest równy minus 2. I teraz uwaga, jak sobie to przeniesiemy fajnie, to tutaj już piszemy sprzeczność, bo pamiętajcie, że nigdy nie może być tak, że moduł jest równy liczbie ujemnej, bo wartość bezwzględna, w końcu wracając zawsze do tej definicji, definicja jest zawsze waszym wyznacznikiem. Definicja wartości bezwzględnej brzmi, jest to odległość punktu od zera. Jeżeli jest to odległość, to nigdy ujemna być nie będzie. Natomiast tutaj znowu tym samym schematem 14 lub x jest równe minus 14 rozwiązujemy i mamy takie dwa wyniki. Równania z wartością bezwzględną naprawdę są łatwe, nie ma co się ich bać. Jak mamy moduł w module, po prostu zaczynamy od tych zewnętrznych. Jeżeli zrozumiałeś, to super, cieszę się. Jeżeli przygotowujesz się do matury rozszerzonej lub zdajesz ją w tym roku, to zachęcam Cię na stronę ekursmatura.pl. Znajdziesz tam wszystkie potrzebne działy i informacje, aby przygotować się do matury na 100%.